Cześć, witajcie w kolejnym filmie. Dziś zrobimy prosty sposób na śniadanie, a wykorzystamy pomidory takie mięsiste, wiecie, takie wielkie, że złapiesz w łapę i czujesz tego pomidora. Wykroimy je, wypełnimy jajkiem, usmażymy na patelni i śniadanie będzie gotowe. Bardzo prosty sposób. Zaczynamy. Bierzemy naszego pomidorka, ściągamy tę górę. Cyk. I pokroimy sobie na plastry, takie grubsze. Dobrze, moi drodzy, teraz wytniemy środek. Użyjemy do tego lampki od wina, żeby był idealnie równy. Możecie użyć szklanki, możecie użyć metalowego ringa. Cyk. O, jaki równiutki, równiutkie kółeczko. Ciachamy teraz środek pomidorków na drobną kostkę. Słuchajcie, przełożyłem pomidorki do miseczki. Teraz posiekamy drobno szczypiorek. Możecie użyć inne ziółka, na przykład kolendrę albo pietruszkę, w zależności jakie uwielbiacie. Fajny sposób, jak pokroić to szybko, przekroić na pół i teraz uważamy na paluszki i kroimy na drobno. Dodajemy je teraz do pomidorków. Doprawiamy solą, pieprzem i dodajemy 2 jajka. Teraz to dokładnie mieszamy. O, super. Mamy nasze pomidorki, mamy naszą mieszankę. Mam nadzieję, że nam się tutaj nie wyleje. I usmażymy teraz pomidorki z mieszanką. Wlejemy do pomidorków zaraz całość. Rozgrzewamy patelnię. Położymy nasze pomidory. Mam nadzieję, że mi się tu nie wyleje nic. Teraz jajko do środka.
Na górę jeszcze szczypior. I oto jest. Gotowe. Wydaje się skomplikowane, tak naprawdę nie jest. Może dodać więcej jajek do tej masy, żeby nie była taka mokra i żeby łatwiej było obrócić, ale fajnie to wygląda i coś innego niż zwykła jajecznica. Chociaż to jest prawie to samo. Dobrze, moi drodzy, jeżeli Wam się spodobało, to dajcie koniecznie łapkę w górę, pamiętajcie o subskrypcji kanału, żeby być na bieżąco z filmami. I to by było chyba tyle na dziś. Jeżeli zrobicie jakąś fotę, oznaczajcie mnie na Insta, ja to udostępnię u siebie. Trzymajcie się, pozdro, DG.